Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszej części z cyklu filmów o krótkofalarstwie chciałem przedstawić Wam dość ciekawą alternatywę, sposób do prowadzenia łączności polegający na badaniu propagacji, czy też tak pierwotnie było zamierzane, testowania anten rodzaju ich własności i jakby wydajności pracy anten w pasmach amatorskich. Miał temu służyć system WSPR. Jest to system opracowany już około dziesięć lat temu, wykorzystywany na pasmach amatorskich. Skrót wziął się dokładnie ze zwrotu Weak Signal Propagation Reporter Network. To, co tutaj widzimy, jest to strona poświęcona tej emisji. Polega ona na jakby zbieraniu danych z komputerów radioamatorów z całego świata i przedstawianiu ich jakby no w takiej graficznej, graficznej formie. To tyle może na wstępie. Jest to system, który oparty jest o emisję W S P R. Można powiedzieć, że jest to jedna z emisji cyfrowych, która jest dostępna na platformie W S, W S J T w programie W S J T X. Tak jak tutaj wstępnie mówiłem, w wersji dwa pięć cztery. To, co widzimy, jest to ekran nadawczy na paśmie sześć metrów, pięćdziesiąt megaherców. Może pokrótce o co w tym wszystkim chodzi dla osób mniej wtajemniczonych, tak żeby kogoś może tym zaciekawić. Generalnie emisja, emisja polega na nadawaniu w interwałach czasowych około, bo nie jest to dokładnie określane, co sto dwadzieścia sekund jest emitowany, znaczy co dwie minuty jest emitowany sygnał o długości stu dwudziestu sekund. On jest celowo wybierany w sposób domyślny, tak żeby się sygnały poszczególnych radioamatorów nie nakładały na siebie, jak i częstotliwość spotkania dwóch emisji w tym samym czasie no nie nałożyła się, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo nałożenia się sygnałów. Komputer dobiera jakby domyślnie czas nadawania. Niemniej dzieje się to mniej więcej co dwie minuty. Tutaj może pokażę, o co chodzi. Pojawił się taki pik w tym momencie. No, najprawdopodobniej z racji tego, że nie ma dzisiaj dobrych warunków propagacyjnych na paśmie sześć metrów, najprawdopodobniej był to sygnał właśnie Whispera, ale odbity e, no, może od meteorytu, może od samolotu. Trudno powiedzieć. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Niemniej, e, korzystając z okazji, że coś się pojawiło, to e, chciałem to zaobrazować. Mowa tutaj o tym piku.
Pokrótce o mocach, które są tutaj stosowane. Cały system oparty jest właśnie o małe moce. Generalnie jakby wyjściowo, podstawową bazą stosowaną tutaj do badania propagacji, wiadomo, wydajności, skuteczności anten jest stosowanie jak najmniejszej mocy, tak, żeby uzyskać maksymalne wzmocnienie anteny i jej wydajność po stronie, po stronie odbiorczej. Stąd też zalecane jest, żeby emisją WSPR nie pracować dużymi mocami, e, tylko stosować moc jak najmniejszą. Ja w tej chwili mam tutaj ustawione e, dwa waty. Można tutaj spośród menu wyboru wybrać sobie e, różne poziomy. Mowa tu jest o dwóch miliwatach, najmniejszy chyba próg, nie, przepraszam, jeden miliwat, ale praktycznie to jest no, bardzo słaba moc. Ja z racji tego, że jest to pasmo U K F-owe, stosuję troszkę większą moc, więc wybrałem te dwa waty i staram się tego trzymać. Tak dla osób może tutaj mniej wtajemniczonych w, w emisję, w to wszystko, co tu się dzieje, powiem, że tak, powiedzmy przypuszczalnie moc dwieście miliwatów odpowiada nadajnikowi na tej emisji, konkretnie na WSPR-ze, nadajnikowi o mocy stu watów, więc nie musimy nadawać w ciągu tych stu dwudziestu sekund mocą stu watów, żeby uzyskać pożądany efekt jakby o parametrze nadawania sto watów. Stąd to, co tutaj widzimy, te moje dwa waty, no to jest grubo ponad, grubo ponad, no ponad prawie tysiąc, tysiąc watów, tak, jakby ekwiwalent tej, tej mocy. Taka wydajność. Z racji tego, że tutaj pasmo ma bardzo wąskie pasmo odbioru, dochodzące, dochodzące do bodajże chyba siedmiu herców, z tego co mi wiadomo. Stąd jest to bardzo wąskie pasmo odbioru, stąd też komputer może jakby wyłuskać ten sygnał bardzo słaby i go zdekodować. To, co tu widzimy, to jest Europa i tutaj ustawione jest pasmo sześciu metrów. Są tutaj stacje, które pracują. Widać tutaj też moją stację, która, która może pokażę to. Po kliknięciu na, na daną stację można sobie zobaczyć procent mocy, częstotliwość i moc, jaką nadaje, która odpowiada mocy ustawionej w programie, czyli baza programu W S J T X wysyła dane po sieci do centralnej bazy WSPR Network i te dane są w jakiś sposób tutaj graficznie przedstawiane. Można sobie tutaj na każdą stację najechać. Tu widzimy, że na takiej częstotliwości z mocą trzydziestu siedmiu decybeli Stacja D L dwa J A nadaje. Są też stacje, momencik, może znajdę, które o, na przykład w tym przypadku, że działa tylko i wyłącznie na odsłuch, czyli nie nadaje, tylko i wyłącznie słucha i przekazuje raporty no, po sieci do bazy, bazy danych. Tutaj widzimy czas, tu widzimy czas siedemdziesiąt pięć sekund ze stu dwudziestu. Moja radiostacja w tym momencie nadaje. Jest ustawiona moc około dwóch watów, czyli widzimy, że stacja nadaje i po nadaniu komunikatu jest wysyłany raport, paczka, gdzie nadaje, gdzie nadaje, na jakiej częstotliwości, z jaką mocą. No i potem wiadomo, jak któraś stacja zdekoduje mój sygnał, to widać tutaj, może tutaj pokażę, po kliknięciu widzimy, że ta stacja odbiera tą stację, czyli słyszy stację D K osiem N E. No one są dość w bliskim zasięgu, powiedzmy z jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów niecałe między nimi, więc tu jest duże prawdopodobieństwo. Tak jak wspomniałem, mamy październik, e, słabsza propagacja na paśmie sześć metrów, są też prawdopodobieństwa e, zrobienia mm, łączności, czy też, że tak powiem, e, jakiegoś duktu troposferycznego jest dużo mniejsza. Ale tak jak już tu obrazowałem i obserwowałem w zeszłych dniach, jest to możliwe, co prawda na krótką chwilę, ale udaje się dokonać tutaj poprawnego zdekodowania sygnału i odebrania. Może tak dla osób, dla osób, które chciałyby rozpocząć pracę, oczywiście gorąco zachęcam do używania tej emisji. Jest to o tyle ciekawe, że można sobie załączyć stację, podłączyć, zająć się czymś innym, pójść, nie wiem, nawet do pracy, czy spać, obudzić się rano i popatrzeć, co zostało zdekodowane, z jaką mocą, gdzie mnie słyszano, w jakim czasie, może tak pokrótce, o której godzinie, z jaką mocą. Tutaj potem powiem, o co chodzi, jeżeli chodzi o ten D T. Mowa dokładnie tutaj o odchyłce czasowej czasu nadawania. Do tej emisji musi być dokładnie zsynchronizowany zegar komputera z zegarem atomowym, na jakiej częstotliwości, czy nastąpił drift częstotliwości, czyli wahanie, znak, grid to jest lokator, Siła sygnału nadawana przez tamtą stację jest dekodowana i odległość, która dzieli poszczególne stacje. Komputer to automatycznie wylicza. Więc jest to o tyle ciekawe, że możemy sobie ustawić moc, wybrać jakąś antenę, powiedzmy, dajmy na to, jak nas nie ma w domu i nasza stacja automatycznie pracuje i nadaje w cyklach stu dwudziestosekundowych w przybliżonych różnych czasach, żeby nie nałożyć się jedna stacja na drugą. Może powiem troszkę jeszcze o częstotliwościach. To, co tutaj widzimy na stronie WSPR, program podpowiada nam częstotliwości, jakie należy wybrać dla poszczególnych pasm, począwszy od fal średnich po wyższe pasma U K F-u. Ja z racji tego, że pasjonuję się U K F-em, praktycznie no, mam tylko możliwość nadawania na paśmie pięćdziesiąt megaherców, dwóch metrach, siedemdziesiąt centymetrów i dwadzieścia trzy centymetry. Tutaj widzimy ekran pasma sześć metrów. Ja może pokażę, jak to ciekawie wygląda na, dajmy na to, paśmie dziesięć metrów. Mamy, mamy już troszkę ciekawiej. Widzimy tutaj ekran pasmo dziesięć metrów. Troszkę sobie zmniejszymy odległość, ale pokażę, o co chodzi. Dajmy na to stacja. To jest kilka stacji, ale widzimy, że stacja Echo Alfa osiem Bravo Kilo Foxtrot odbiera tyle stacji i taki raport wysłała. Te raporty są co pewien czas odświeżane i przekazywane do bazy. Z tego, co mi wiadomo, to jest to odświeżane chyba co tutaj na programie chyba co dwie minuty. Jest odświeżane, więc w jednej chwili może być propagacja, w drugiej nie. Jest to o tyle ciekawe, że ktoś, kto ma dostęp do tego, czy też ustawiony specjalny nadajnik pracujący na tej częstotliwości, może sobie śledzić propagację na różnych pasmach, wybierając sobie je tutaj z menu wyboru. Dajmy na to pasmo czterdzieści metrów i może zobaczyć, w jakie rejony świata w danej chwili no, jest możliwość zrobienia łączności. Jak widać, kilka stacji europejskich połączyło się ze stacjami na zachodzie Stanów Zjednoczonych, ale widać, że w drugą stronę nie, nie ma tego połączenia, więc to też coś obrazuje.
Oczywiście można sobie sprawdzić moc poszczególnych stacji i przeanalizować te parametry, czy ktoś przypadkiem, nie wiem, może stosował jakieś potężne anteny, czy też jakąś dużą moc. Generalnie tutaj program pokazuje nam aktywność w danej chwili na poszczególnych pasmach. Może wróćmy do tego, co się dzieje na paśmie sześć metrów. Widzimy, tutaj są wszystkie stacje aktywne w danej chwili na paśmie, na paśmie sześciu metrów. Literka R oznacza odbiór tylko i wyłącznie. Pozostałe stacje dają. Z menu, z menu wyboru można sobie zobaczyć jeszcze, wybrać tutaj pasmo, jakiś znak, przedział czasowy i wyświetlić raport. O, mniej więcej w takiej formie te raporty są widoczne tutaj w tym okienku. I powiedzmy dla przykładu tutaj e, może coś weźmiemy z bliższej naszej części Europy, czyli widzimy stację G osiem L D J, częstotliwość, e, siła sygnału minus trzynaście decybeli, drift zero, e, lokator, tutaj jest znak drugiej stacji, e, G B zero S N B odbierającej na S D R-ze i widzimy tutaj odległość między stacjami pięćdziesiąt dwa kilometry, azymut dwieście dziewięćdziesiąt siedem, mod to dotyczy dokładnie tego Whispera, Whisper dwa. W każdym razie odległość i moc. Jest to o tyle ciekawe, że można sobie to śledzić w jakiejś dłuższej perspektywie czasowej, zobaczyć, jak ta propagacja, czy też praca danej anteny się tutaj układa. Czy, czy te mi na przykład, dajmy na to tutaj ta siła sygnału minus trzynaście decybeli to była tylko przypadkowa, czy mniej więcej ona się powtarza w czasie. Widzimy tutaj też sygnały mocniejsze na dalsze dystanse. Tak na razie pobieżnie zobaczymy, co się działo. Co się działo? Nie było chyba jakiegoś otwarcia znacznego na dalej. Tak, tak patrzę. No widzę tutaj, najdalsza łączność to jest dwieście czterdzieści siedem kilometrów, stacja D K osiem N E, słyszała stację D L dwa W B, minus dwadzieścia sześć decybeli. Ale widzimy, jaka moc. Tutaj jest zero przecinek zero pięć, to jest konkretnie w watach podane, czyli pięćdziesiąt miliwatów. Dla ciekawostki. No i oczywiście data, godzina, to można zobaczyć, jak propagacja na paśmie sześć metrów się kształtuje no, w danym czasie. Tu widzimy, program się co pewien czas odświeża. On jakby na początku słucha trochę szerzej i potem, i potem on jakby zawęża to pasmo, czyli tak jakby też siła sygnału spada i robi się to dość, dość nikłe. Tu patrzę, co się dzieje.
Coś się dzieje, coś się dzieje. Przez moment coś tam się pojawiło, niemniej tak mówię, dzisiaj, przynajmniej u mnie, no nie wiem, czy coś ciekawego tutaj zobaczymy. Znaczy ewidentnie jest tu jakiś sygnał, ale podejrzewam, że no, by się udało coś zdekodować, bo ewidentnie coś jest odbierane. Całe pasmo, to co tu widzimy, ten zielony pasek, to jest dwieście herców, sto herców w lewo, sto herców w prawo. Jest to ustawione też tutaj na programie. Nie, przepraszam, tutaj się tego nie ustawia. W każdym razie program jakby z automatu odbiera to w tych stu hercach, w dwustu hercach szerokości pasma. Co też ważne jest, dobrze wstroić się w częstotliwość. Jak widzieliście, częstotliwość na moim nadajniku to jest pięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt dwa przecinek dziewięć, czyli tak jakby zgodnie z tym, co tutaj program podaje, czyli pięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt trzy, sto herców niżej. Ja z doświadczenia wiem już, że gro stacji, nie wiem, gro stacji nadaje właśnie te sto herców niżej. Wynika to z tego albo jakby z niedokładności częstotliwości mojego nadajnika. No trudno powiedzieć. Ja wiem mniej więcej, że jest jakieś, on jest jakieś czterdzieści herców niżej niż powinien być na tej od częstotliwości bazowej wyświetlanej. Więc może gdzieś tutaj faktycznie te sześćdziesiąt herców gdzieś się traci. Oczywiście można sobie to w łatwy sposób sprawdzić, bo jak widzimy, program dekoduje bardzo dokładnie częstotliwość i można sobie dodać do niej te tysiąc pięćset herców i zobaczyć, konkretnie odjąć i zobaczyć, na jakiej częstotliwości korespondent dany nadawał. Tak dla ciekawostki powiem, początki były moje trudne w tym, ponieważ ustawiałem sobie dwieście dziewięćdziesiąt trzy, słuchałem i okazało się, że sporo stacji dekodowałem, ale no powiedzmy sześćdziesiąt procent stacji było jakby poza zakresem, czyli gdzieś tutaj. Czyli mój odbiornik tego nie słyszał, jak zawęził pasmo, to nie szło tego w jakiś sposób zdekodować. Ja oczywiście, no tak, żeby uzyskać jakiś kompromis, celowo zmniejszam, zmieniam częstotliwość, tak jakby, żeby się wstroić do tej takiej, nazwijmy to, ogólno przyjętej częstotliwości bazowej i nadaję. Oczywiście są stacje, które nadają dokładnie na te dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Ja też mam ustawione na dwieście dziewięćdziesiąt trzy i pokazuje, że jest precyzyjna częstotliwość i nie ma żadnego driftu, driftu częstotliwości. Więc trudno powiedzieć, czy mój dokła-, mój nadajnik pracuje nie tak jak trzeba w częstotliwości o te sto herców. Oczywiście tutaj, jak wiemy, te sto herców w łącznościach fonicznych nie jest to jakąś szalenie dużą różnicą. Niemniej z racji tego, że to pasmo jest tak wąskie, siły sygnału są tak słabe, no musi być to bardzo precyzyjne. Stąd, stąd no, na początku trzeba troszkę się pobawić tymi, tymi częstotliwościami i znaleźć jakiś taki kompromis częstotliwości, na której się będzie nadawać. Tak jako ciekawostkę powiem jeszcze, że ten system jest wykorzystywany dość mocno, jakbym to nazwał, w takim systemie portable, czyli takim przenośnym, czyli jest, powstało dużo różnych urządzeń, małych urządzonek, mało skomplikowanych, które no, nadają. I to ta różnica częstotliwości mogą też z tego wynikać, że te urządzonka no, są mało precyzyjne, stąd ta częstotliwość nadawania no, może powodować, że stąd te niedokładności są, że moje może urządzenie pracuje dobrze, a ich urządzenia są mało precyzyjne. Widzimy, coś tu się dzieje na paśmie, są jakieś sygnały, trudno powiedzieć, czy jest to jakieś zakłócenie, czy nie. Coś się, coś się cały czas pojawia tutaj, jakby można powiedzieć, w zakresie, w paśmie. Tutaj chyba jest dwadzieścia herców w bok. Tu coś widzimy, ale ja tego nie zdekoduję i tutaj coś jest poza albo na granicy. No to już powiem, że też tego nie zdekoduję, ale jeżeli to jest w tym zielonym polu, jest duża szansa, żeby to, ten sygnał zdekodować. Tyle może tutaj na tą chwilę o takiej praktyce nadawczej. Cała emisja jest takim piskiem, dość, dość takim przenikliwym. On dość mocno przebija się, że tak powiem, przez, przez pasmo, wysterowywuje nadajnik na pełną moc i nadaje. Wiadomo, im wyższe częstotliwości, tym trudniej, trudniej zrobić łączność i trudniej no, o tych korespondentów, tak? Jak widzimy, na paśmie sześć metrów jest ich dość dużo. Może przełączymy z powrotem się w cykl mapy. Zobaczymy, co się dzieje w Europie na paśmie powiedzmy dwóch metrów. Przełączymy. Widać zielona wyspa. Tutaj nic nie ma. Są stacje w, Niemce, w Niemczech, które prężnie pracują, słyszą się i mogą w jakiś sposób sobie tutaj no, mieć tą satysfakcję, że utrzymują łączność powiedzmy w dłuższym czasie, nie wiem, codziennie i sprawdzają, jak to było jednego dnia, jak to było drugiego dnia i w jaki sposób badać wydajność, wydajność swoich anten. Ja oczywiście tutaj przy okazji emisji tego filmu gorąco zachęcam do aktywowania się na paśmie U K F, do testowania swoich anten, do użytkowania systemu WSPR, żeby można było w jakiś sposób tutaj jakby no pokazać tej części Europy, że no też nie jesteśmy do tyłu i, i możemy, możemy pracować. Jak widać, tych stacji na paśmie dwóch metrów. Oczywiście zasięgi na paśmie dwóch metrów są dużo niższe, więc, więc tutaj jest jakby no, satysfakcjonujące. Wiadomo, nie nawiążemy łączności w paśmie dwóch metrów z tą stacją stąd, bo to musiały być krótkie fale, E, o czym może powiem kiedyś indziej. W każdym razie w paśmie sześciu metrów według mojej opinii tych stacji jest e, też stosunkowo mało w Europie, w tej części. E, Na przykład porównując to do Stanów Zjednoczonych, czy też Australii, którą widzieliście. Tych stacji jest tutaj dużo więcej, ale jak widzimy, pomimo że te stacje są, no to no nie mają połączeń między sobą, co wynika na pewno na brak propagacji w danej porze roku na terenie Stanów Zjednoczonych. U nas jest niedużo lepiej, niemniej widzimy tutaj między tymi stacjami z Niemiec są połączenia. Tu widzimy Szwajcarię, też stacje prężnie działają i jest jakieś połączenie, połączenie między tymi, tymi stacjami. Tyle może, żeby nie przedłużać. Widzimy, są jakieś sygnały zakłócające. Ja już teraz widzę, że to nie jest system WSPR. Trudno powiedzieć. No tutaj ewidentnie jest jakaś transmisja, są jakieś wahania częstotliwości, niemniej jest to poza pasmem, więc być może jest to jakieś zakłócenie. Niemniej, tak jak mówiłem, emisja jest dość na tyle wąska, że nawet jeżeli jest jakieś zakłócenie w pobliżu, ono nie wpływa na, na jakość tego sygnału, więc ktoś, kto na przykład ma duże problemy z zakłóceniami, może używać tego systemu i na przykład, nie wiem, nie zrobi łączności fonicznych, ale za pomocą właśnie tej emisji może nawiązywać ciekawe łączności z całym światem na falach krótkich, stosując bardzo wąską emisję, która skutecznie pozbywa się wszystkich zakłóceń i wyłuskuje te słabe sygnały z tła. Które tak widzimy. Widzieliśmy sygnały na poziomie minus dwudziestu sześciu, ja tam widziałem kiedyś nawet e, chyba minus dwadzieścia osiem decybeli, więc to są o tak słabe sygnały, że praktycznie nieodbieralne e, na ucho. Więc e, można e, w jakiś sposób e, sobie tutaj radzić i mieć z tego satysfakcję. No myślę, że największą taką e, plusem tej emisji jest to, że można stację załączyć, ustawić, ustawić moc nadawania. W tym momencie widać, tutaj moja stacja nadaje, więc nie pokażę, o co chodzi, ale ustawia się moc za pomocą przycisku Tune, stroi się nadajnik na odpowiedni poziom mocy, wiadomo, według jakiegoś reflektometru, czy tam miernika mocy i Po przejściu, po, przejściu, po przełączeniu na, na Enable T X możemy sobie tutaj zostawić, wyłączyć monitor i iść zająć się inną pracą, a stacja w tym momencie pracuje i no, zbiera dla nas raporty i też pomaga innym w, no, w badaniu propagacji. To tyle. Mam nadzieję, że kogoś zachęciłem do tej emisji. Jakby miał jakieś pytania, oczywiście w komentarzach odpowiem i gorąco zachęcam do aktywowania się na pasmach, zwłaszcza pasmach U K F-u, górnego U K F-u, emisji Whisper. Dzięki i do następnego.